Serdecznie, moi drodzy.
Witam ponownie.
Znajdujemy się cały czas na terenie Ogrodu Botanicznego w Kielcach. Jesteśmy znowu w kolejnym ciekawym miejscu. Bartku, co to za rośliny, które tu występują?
Tutaj mamy kolejnego geofita już, który występuje u nas w ogrodzie botanicznym. Jest to śnieżyczka przebiśnieg, potocznie zwana przebiśniegiem. Jest to taki zwiastun wiosny, chyba wszystkim się kojarzy wiosna właśnie z przebiśniegiem, który jeszcze się nam przebija przez śnieg. Stąd właśnie ta nazwa przebiśnieg. No jest to bardzo interesujący geofit, czyli właśnie roślina, która zakwita bardzo wcześnie, a przeżywa zimę w postaci cebul podziemnych.
Taka rzecz mi przyszła do głowy, a w zasadzie pytanie, czy w Górach Świętokrzyskich te rośliny występują, a jeżeli tak, to gdzie je możemy zobaczyć?
Tak jak najbardziej występuje w Górach Świętokrzyskich, choć należy zaznaczyć też to, że przebiśnieg jest gatunkiem górskim, więc główny jego zasięg występowania ogranicza się do Beskidów czy Sudetów, pas Karpat i Sudetów. Natomiast Góry Świętokrzyskie to też jest taka ostoja właśnie wielu gatunków górskich, w tym właśnie przebiśniega. I u nas na naszym terenie można go spotkać na przykład w Świętokrzyskim Parku Narodowym, gdzie ma jedne z najliczniejszych stanowisk, między innymi chociażby przy szlaku prowadzącym przez Bukową Górę.
Jak widzicie Państwo, nie tylko geologicznie, ale i botanicznie nasze Góry Świętokrzyskie są wyjątkowe. I również niezwykłym jest to miejsce jak Ogród Botaniczny w Kielcach, w którym możemy zobaczyć takie botaniczne ciekawostki. Bardzo dziękuję, Bartku.
Dziękuję również.
Pozdrawiamy Was serdecznie.